Wyszło. Te reformy były nieraz tak szerokie, że nam wyszły bardzo ładnie, zwłaszcza bokiem. Nim minęło nasze 50-lecie, już mieliśmy najwspanialszy cyrk na świecie, a w tym cyrku to licencja albo cud. Tresowano cały pracujący lud. Wielki przemysł, elektrownie, słynne huty. Na tej bazie tworzyliśmy naszą przyszłość, choć wróg wołał, wyzdychają nam mamuty. Od tej huty, co zatruwa środowisko. Od tej huty, która po szerokich torach wysyłała blachę do wielkiego brata, otrzymując za to rudę, która miała mniej żelaza aniżeli szpinak, szczaw albo sałata. A w ogóle, gdy uważnie przyjrzeć się, to nie wszystko było całkiem aż tak złe. Nie wszystko było złe, nie wszystko. Że tu wspomnę choćby cud nad Wisłą. Tam u ujścia ponoć brudnej rzeki Raby sam widziałem, żyją cztery zdrowe żaby. Nad tą rabą jedna baba drugiej żabie zamiast słomki zaaplikowała grabie. Ja się pytam, gdzie afera? To jest cud, że taki jurny i wesoły żyje lud. Z tych wynurzeń i spowiedzi jasno widać. Tak więc uwierz, uwierz nam, obywatelu, to półwiecze to nie była żadna bida, ale istne dolce vita w PRL-u. Mógłbyś teraz mieszkać sobie w pięknej willi albo jeździć ekstra super diesel Fordem, gdybyśmy to my w tym kraju wciąż rządzili, gdybyś nam pozwolił trzymać się za mordę. I faktycznie, kiedy dialektycznie przyjrzeć sprawie się, to nie wszystko było całkiem aż tak złe. Nie wszystko było złe, nie wszystko. Malowała nam się piękna przyszłość. Gdyby los nam pięciolatkę dał kolejną, to byśmy was zamalowali na olejną. Tak więc macie nasze pełne przebaczenie, macie nasze polityczne rozgrzeszenie. Za pokutę żyjcie choćby i 100 lat, lecz na Kubie lub przypuśćmy w kraju rab. Rewolucja w Polsce trwa. Kolejne ekipy zamalowują niewygodne dla siebie napisy na murach wykonane za rządów <laughs> poprzednich ekip. Są ściany, które już mają na sobie po kilka, kilkanaście warstw farby. Ale farby jest dużo, pędzli też, a ściany są cierpliwe. Kolejne białe plamy na ścianach czekają na nowe treści. Sytuacja w Polsce zmienia się i przypomina wesele, gdzie panem młodym jest rozsądek, zaś panią młodą polityka. Jak na razie nie udało się pary młodej doprowadzić do ołtarza. A jeżeli jesteśmy już w tematyce weselnej, to zapraszamy do wysłuchania piosenki weselnej.
Była już chata, w chacie szkło i łapka w łapkę przez szkło. Co twoje było prawie moje i nagle szept, nie, ja się boję. Tak prysnął nastrój bardzo łatwo. Pogasły zmysły, błysło światło. Trzasnął policzek, potem drzwi. Nie było sprawy, koniec gry. Czego się boisz, głupia? Czemu nie chcesz iść na całość? Czasem warto dobrze upaść, a tak niewiele brakowało. Czego się boisz, głupia? Przecież to jest takie ludzkie, że aż wstyd tak nagle uciec. Mała, nie bądź taki głupiec, to się boi durne nie wiadomo czego, to ciemnota durna zabobon. A potem przyszedł ten list. Przyjedź, kochany, nawet dziś. Będziemy w domu tylko dwoje. Ciekawy plan, lecz ja się boję, bo znowu zasłonisz mi się mamą. Znów będą płacze i to samo. Znów się rozmyślisz, przerwiesz grę. Zamiast obietnic wolę nie. Czego się boisz, głupi? Teraz ona nawija. Czemu nie chcesz iść na całość? Ja się mogę wstępnie upić, taka szyja. A to niezłe jest na śmiałość. No to czego się boję, głupi? Przecież to jest ludzka sprawa. A jak uda się zabawa, no to mogę ten pierścionek kupić, co mi zależy, dwa melony. Skąd ta rozterka durna? Czemu seks jest dla nas tabu? Bo muszę najpierw skończyć studia, a ja zdobyć jakiś zawód. Wszyscy oglądają telewizję. Jak słusznie stwierdził Norwid, oglądanie telewizji to nasz wielki zbiorowy obowiązek. Oczywiście stopniem oglądalności telewizji zajmuje się specjalne Biuro Badania Opinii Publicznej. Ja natomiast chciałem Państwu dzisiaj pokazać pewne spostrzeżenie, które pozwala sprawdzić każdemu telewidzowi w domu stopień oglądalności poszczególnych programów telewizyjnych. Tutaj widzimy typowy kran łazienkowy, a tu mamy typowy ekran. Ktoś z Państwa może pomyśli, że ja będę lał wodę. Otóż nie. Zauważyłem tylko kiedyś, myjąc ręce, pewną zależność pomiędzy oglądalnością telewizji a ciśnieniem wody w kranie. Mianowicie, gdy telewizja nadaje program dobry, ciekawy, jak na przykład serial Dynastia, Wtedy wszyscy oglądają ten program, począwszy od dzieci poczętych, a skończywszy na zdziecinniałych emerytach. Nikt nie korzysta z wody i dlatego ciśnienie wtedy jest bardzo dobre. Przy innych serialach telewizyjnych jest odwrotnie. Są tak nudne, że wszyscy się w tym czasie kąpią i ciśnienie gwałtownie spada. I tu chciałem sformułować moje prawo socjofizyczne. Ciśnienie wody w kranie jest wprost proporcjonalne do atrakcyjności oglądanego programu. A ponieważ zauważyliśmy, że w czasie oglądania naszego śpiewnika piosenek domowych woda w kranie szoruje, co najmniej tak w czasie dynastii, wobec tego bez fałszywej skromności przebrałem się dzisiaj specjalnie dla Państwa za Blake'a Carringtona. Twarz to ma życie byle jakie na tle tych innych części ciała, bo one wszystkie osłonięte, a ona jednak goła cała, wciąż wystawiona na upały i zmienne frontów sytuacje. Ją się ogląda, ją ocenia, nią się przyznaje komuś rację. Jak nieraz męczy się biedaczka w kubełku pełnym wazeliny, tak, żeby do najgłupszej gry dobierać najmądrzejsze miny. Jak musi się wykrzywiać, jakie musi stosować piruety, by dostosować się do tła, a nie być wołem u karety. Tak więc bez przerwy musi dbać, żeby utrzymać się w tonacji i szereg różnych chwytów znać, jak najkorzystniej się zeszmacić, gdzie byle komu nawet w mig przyznać mimicznie ciepłą rację, co zanegować grymasikiem, gdzie w miłą włączyć się owację. Ćwicząc to wszystko jakiś czas w mimicznej szkółce udawania, nie ma się twarzy, ma się parę kilo kitu do dowolnego formowania, tak jak trzeba. I bywa, że pochylasz się nad jakąś przysłowiową głębią i co, kolego, widzisz, to już nie jest twarz to, co masz, ty już jedynie świecisz gębą. Tyle może na temat twarzy. A ja chciałem Państwa dzisiaj zapoznać z ciekawym instrumentem. Gdzieś tu go miałem.
O, tu. Proszę Państwa, flet prosty, po niemiecku Blockflöte, zakupiony w Lipsku. Instrument niezwykle poręczny z punktu widzenia muzyka klezmera. Łatwo go chować do kieszonki. Flecista po prostu ma życie bardzo wygodne. Taki przypuśćmy harfista czy kontrabasista.